Dzień dobry, nazywam się Aleksander Haretski, znajdujemy się w Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach. Chciałbym Państwu przedstawić naszą tutaj kuracjuszkę, która ukończyła właśnie naszą turnus, dosyć długi, 30-dniowy. Chciałbym się podzielić swoją opinią o naszym tutaj pobycie, o naszej terapii, która tutaj odbyła, i swoim doświadczeniem. Proszę.
Dzień dobry. Przyjechałam tutaj do Akademii z Kasem, to są ośrodkowe Niemcy. Nazywam się Bogusia Stalmach. Pozdrawiam wszystkich. <laughs> Co mnie tutaj sprowadziło? No, na pewno nie stuprocentowe zdrowie. Chodząc do lekarzy przez 10 lat, ciągle słyszałam, że wszystkie objawy, które mam, są psychosomatyczne, dlatego że przed, no, można powiedzieć 10-15 lat zachorowałam na depresję. Cóż można było więcej zrobić? Nic. Wszystko psychosomatyczne.
Czyli tabletki cały czas były przyjmowane.
Czy to była... Tak, tabletki na depresję. Żadnych zabiegów sobie nie miałam. Raz pojechałam na rehabilitację, która mało co mi pomogła. Ale ja nie mogłam się z tym pogodzić, że te bóle, które cały czas mam w ciele, to są bóle mięśni, bóle stawów, bóle brzucha, w ogóle kłopoty z jelitami. To wszystko było zwalane na psychosomatyczne jakieś objawy depresji. No są ludzie, którzy przyjmują coraz większą dawkę tabletek i mówią, że jest wszystko w porządku, że czują się lepiej. Ja z tym niestety pogodzić się nie mogłam.
Mhm.
I któregoś razu, oglądając YouTube, krojąc w kuchni marchewkę do zupy, tak włączyłam filmik z Aleksandrem Hareckim, czyli z pana ojcem.
Ojcem, tak.
No i tak mi ten człowiek przypadł do gustu, tym co mówił. W sumie mówi po polsku też nie stuprocentowo, a bardzo przekonująco. I to zaczęłam oglądać te filmy, zaczęłam całą rodzinę zamęczać tymi jego teoriami właściwie na wyzdrowienie. O Akademii wszystkiego się dowiedziałam już przed przyjazdem tutaj, oglądając te filmy z półtora roku chyba. Bo nie mogłam wcześniej wyjechać, dlatego że złożyłam papiery na rentę i ciągle jakieś papierki musiałam tam dosyłać i no, ostatecznie dostałam odpowiedź w kilku słowach.
Mhm.
Renta chorobowa nie należy się pani.
Mhm.
No i tutaj przyjechałam Przed 30 dniami. No to jest, można powiedzieć, taki hard rock dla ciała.
Tak, to nie jest łatwe, zabiegi są intensywne, co godzinkę mniej więcej się to wygląda, od rana do wieczora.
Tak. <laughs> Teraz jak patrzę na tych nowych kuracjuszy, jak biegają z karteczką od gabinetu do gabinetu, to i śmiać mi się chce, bo taka sama na początku byłam. A teraz to już jestem stary wyżeracz.
Tak.
Już można powiedzieć, że siedzę na walizkach. Co mi to dało? No, ja fizycznie poczułam się lepiej. Jestem zmęczona, to jest moja wina też, bo mało śpię, z własnej winy, bo sobie film oglądam tam wieczorami. Ale ciało jest inne. Po prostu rozluźnione, tak, bo mamy tyle masaży tutaj, że nie wiedziałam nawet, że masaże mogą być w ten sposób robione, tak intensywnie.
Rozluźnione, rozmasowane.
I przy każdym masażu ja czuję inną cząsteczkę jakby ciała, każdy z innej strony masuje. Ból jest okropny czasami. Nie będę mówiła o tym, co wydalamy, bo to szokuje wszystkich.
Przede wszystkim wiele razy oczyściliśmy Panią, to nawet pod tym kątem jest zdecydowana poprawa.
Tak. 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 Ci, którzy oglądają YouTube i kanał wasz, to wiedzą, że podstawą jest oczyszczenie wątroby.
Tak, od tego zawsze zaczynamy, pomimo dużo zabiegów, niestety same zabiegi nie pomagają.
Tak.
Trzeba też wielokrotnie pooczyścić organizm.
I tutaj, nie wiem, korzystając z tej okazji, że tu siedzę, chciałam pozdrowić wszystkich sceptyków i ludzi, którzy zaprzeczają, że my nie mamy w sobie jakichś monstrów, potworów. Tak, ja mówię tak już,
Pasożytów lub innych rzeczy, lub syfu, tak, myślą niektórzy, że tego ich nie dotyczy, tak, czyli ludzie myślą, a no to jak oczyszczacie się, mi nic nie dolega, mi nic nie boli, to ja nic nie mam, czyli wszystko ok.
tak.
Niestety, albo stety, jak niektórzy tutaj przyjeżdżają, doświadczają to, to już później widzą, że jednak są kamienie w wątrobie, są te robaki w środku, które też trzeba się wyzbywać.
I na przykład dzisiaj byłam sama zdziwiona, bo wcześniej też coś tam ze mnie wyszło, ale dzisiaj udokumentowałam to zdjęciem
<laughs>
i wysłałam jednej osobie z rodziny. Ta osoba powiedziała, a tfu, jakie to okropne. Ja mówię, jak spróbujesz zajrzeć do swoich jelit, to tfu będzie 3 razy silniejsze. Tym bardziej, że mają psy w domu.
No to tym bardziej. Ci, którzy mają zwierzęta domowe, jakkolwiek psy, koty lub inne zwierzątka, to jak najbardziej powinni się przede wszystkim też odrobaczać się częściej.
No i Chciałam po prostu... Nie, już nie chcę o tym w ogóle mówić z kimś, kto neguje za każdym razem. Nie chcę o tym mówić w ogóle, bo to jest naprawdę żenujące, że ludzie w dobie komputerów i środków masowego przekazu, gdzie można wszystko przeczytać, wszystko obejrzeć, wszystko odkryć, dowody zobaczyć, zaprzeczają czemuś, co jest oczywiste.
Znaczy problem polega na tym na pewno, że ludzie mają za dużo, mam powiedzieć, o tej informacji, tak? Jest wiele metod, ludzie poczytałem to, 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 jednym uwierzą, drugim niestety nie i nawet my na przykład też radzimy nie stosować wiele metod na jednym razie, bo nie wiadomo, czy Państwu to może być nie zaszkodzi, tak?
Mhm.
No bo kto to na podstawie czego oni zbadali lub sprawdzili, że im trzeba akurat to, bo często ludzie nawet pomyślą, to jest objaw, tu jest objaw, tu jest objaw, a jak on jest nietrafny, zastosują metodę i mogą sobie więcej zaszkodzić na przykład, tak? Dlatego trzeba do wszystkiego trzeba z głową podchodzić, no szukać właściwego miejsca przede wszystkim, tak, żeby było tą pomoc, lub no jeżeli macie możliwość, to sprawdzać albo z polecenia na przykład, jakie metody, które stosujecie, ktoś inny stosuje, tak?
No być może tak jest. Mhm.
Bo nie zawsze przez internet są wiele diet, przez internet lub innych metod, ale są nie zawsze są właściwe dla własnego organizmu, tak?
Co jeszcze chciałam powiedzieć a propos moich tutaj odczuć. Ja będąc na tych masażach, doświadczając no, wiele bólu w sumie, bo jakoś tak ciało mam zbolałe, że nie wiem, może nie każdy tak to przeżywa. To naprawdę teraz zobaczyłam dopiero, jak te masaże pokazują, co w nas jest właściwie, gdzie to boli, gdzie są jakieś zastałości stare, jakieś mikrourazy, no.
Tak, oznaka bólu. Dokładnie tak. Jeżeli gdzieś ma oznaka bólu, to jest oznaka tak zwanego problemu, tak? Ale to, co Pani tutaj osiągnęła, dopiero tak naprawdę kilka tygodni, nawet miesięcy kolejnych, to Pani zobaczy, że jeszcze organizm będzie nad tym pracował, żeby to naprawić. Bo ten system limbiczny u Pani na tyle jest wzmocniony na obecną chwilę, że będzie walczył z innymi problemami.
No, mam nadzieję. Tym bardziej, że już postanowiłam, już mam wizję, co i jak robić. Teraz już nie będę się bała oczyszczenia wątroby, oczyszczenia jelita i na pewno będę to kontynuować.
Mhm.
To, że chodzę na saunę i masaże już miałam, a teraz poproszę swojego masażystę, żeby mi robił te masaże w taki trochę hard rockowy sposób, a nie jakiś...
Obowiązkowo hartowanie. Czyli nie paluszkami, tylko łokciem na przykład, tak?
No, to znaczy jak miałam bóle, to też mi tak robił, ale to były bóle takie, że no, chciałam je w krótkim czasie usunąć ze względu na pracę.
<laughs> Mhm.
No i tak, pozdrawiam wszystkich. Kotku, ciebie też, bardzo cię kocham. <laughs>
Dziękuję bardzo, piękne opinie.
Ach,
Wszystkim, którzy nas oglądają, prosimy się nie obawiać się Odważyć się, sprawdzić lub przyjechać nawet na krótką terapię profilaktycznie, nie czekać na ten ostatni moment, tak, żeby poprawić duże stany problemowe, duże stany zapalne, to naprawdę ciężko później, trudniej to jest zlikwidować, niż możemy o to wcześniej oczywiście zadbać, tak?
Tak, mogę jeszcze dwie rzeczy, bo teraz mi przyszły do głowy.
Oczywiście. Proszę dodać.
Moja córka jest kosmetyczką. Do niej przychodzą osoby ze schorzeniami skóry, twarzy dokładnie, gdzie lekarze rozkładają ręce.
Bo przeważnie...
Ona próbuje to zlikwidować swoimi sposobami, ale nie zawsze się to do końca udaje. Ona jest moją jakby nie zwolenniczką, tylko ona sympatyzuje ze mną w tym, że ludzie mają pasożyty na przykład. Sama usuwała te pasożyty, wie, że coś w sobie jeszcze ma i będzie to kontynuować. Musiała się teraz dziecku poświęcić, bo urodziła, ale jest osobą świadomą. A nikt nie pomyśli na tym, że my jesteśmy tak w środku, powiem, zaczadzeni, brudni, że choćbyśmy nie wiem co nakładli na twarz czy na skórę, to i tak nie zlikwidujemy tego.
Przede wszystkim, którzy nas wszyscy oglądają, to wiedzą, że jeżeli problem naskórny, tak, no to jest problem wewnętrzny, bo przez skórę tylko wychodzi objaw tego, co na środku siedzi, tak?
No właśnie.
To jest taka sygnalizacja na naszej skórze, że trzeba już w końcu coś ze sobą zrobić czy zadbać, tak? Tylko ludzie stosując maści lub inne rzeczy, oni tylko załagadzają problem, ale problem siedzi dalej w środku i niestety dokładnie to nie pomaga.
Tak też myślę. Taką tapetę kładą po prostu.
Trzeba dalej walczyć. Niektórzy przez całe życie to w ten sposób walczą z maściami lub innymi rzeczami i nie wiedzą, jak dalej sobie z tym poradzić.
No i jeszcze chciałam podziękować wszystkim tutaj, bo naprawdę fajnie jesteście. Cała załoga. <laughs> Nie będę wymieniać z imienia, <laughs> ale naprawdę super. Naprawdę super.
Dobrze.
Naprawdę, wszyscy dają z siebie wszystko.
Staramy się, żeby była domowa atmosfera, żeby wszyscy byli zadowoleni. Ja również Pani jeszcze raz dziękuję za dobrą opinię.
Ja również. Dziękuję.
Jak Państwo widzą, staramy się wszystkim pomóc tyle, ile możemy, dlatego serdecznie zapraszamy do nas, do Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach. Dziękuję bardzo. Pozdrawiamy.
Dziękuję również. Do widzenia.